Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam trzy pomysły na świąteczne dekoracje, które możecie zrobić samodzielnie. Przygotowałam dla Was inspiracje, które są nie tylko łatwe do wykonania, ale także dodadzą wyjątkowego klimatu Waszym domom w tym magicznym okresie. Zobaczcie, jak w prosty sposób możecie stworzyć piękne ozdoby, które zachwycą Waszych bliskich. Zaczynajmy. jeden. Kompozycja z gałązek ze świerku lub jodły. Nie potrzeba wybitnych zdolności artystycznego zacięcia, by stworzyć efektowną świąteczną dekorację. Prosta kompozycja wykonana z gałązek ze świeżo ściętego świerku czy jodły upiększy dom, ujmując gustowną lekkością. Najlepiej zaprezentuje się wstawiona do szklanego flakonu na tle pastelowych ścian, które na pierwszy plan wybiją soczystą zieleń dekoracji. Można też pójść o krok dalej i zanurzyć szklane naczynie w farbie tablicowej, by uzyskać urokliwą ozdobę w wyjątkowym stylu. dwa. Świąteczny stroik z szyszek. Obwieszona bombkami i łańcuchami choinka, świerkowe stroiki czy urokliwie migoczące lampki to absolutne świąteczne must have, ale przy odrobinie fantazji z odpowiednią farbą ze zwykłych rzeczy da się wyczarować wyjątkowe, wyróżniające się bożonarodzeniowe ozdoby. Zwyczajne szyszki dzięki perłowej farbie zmienią się w połyskujące odcieniami srebra lub złota choinkowe zawieszki. Ułożone w szklanym naczyniu stworzą natomiast efektowną kompozycję, która upiększy świąteczny stół. trzy. Gałązki w wyrazistym kolorze. Znalezione na spacerze gałązki staną się designerską bożonarodzeniową ozdobą, jeśli tylko pomalujemy je emalią do drewna w wyrazistym kolorze. Na tle drzwi w tym samym odcieniu stworzą intrygujący total look, który będzie oryginalną i przykuwającą wzrok alternatywą dla bożonarodzeniowych wieńców. Zobacz także święta we wnętrzu, dekoracje w salonie i w kuchni. Zobacz piękny dom dla rodziny. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o trzech pomysłach na świąteczne dekoracje, które możesz zrobić samodzielnie. Mamy nadzieję, że zainspirują Cię one do stworzenia wyjątkowej atmosfery w Twoim domu. Pamiętaj, że święta to czas kreatywności i radości, więc nie bój się eksperymentować z własnymi pomysłami. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych inspiracji. Do zobaczenia w następnym odcinku.